Cześć, witajcie panny. Zapraszam Was na rozkład od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia. Bierzcie to, co z Wami rezonuje. Zapraszam Was do subskrypcji, do polubienia. Oczywiście zwróćcie na swój e, znak e, ascendentalny, tak, horoskop urodzeniowy i tak samo e, na horoskop wedyjski, czyli o jeden w tył. E, tak samo jak teraz na przykład układam dla panny, to może być dla lwa, jak układam dla e, później e, e, wagi, to może być równie dobrze i dla panny. Także bierzcie to pod uwagę pod tym względem. Zobaczymy, e, jakie energie do Was przyjdą na ten tydzień. Jaki będzie temat tego tygodnia dla Was, drogie panny. Z jakim tematem będziecie się prezentował ten tydzień dla Was? Sprawiedliwość. Sprawiedliwość, czyli ocenienie jasnej sytuacji, w jakiej się znajdujecie, prawda? As pucharów, czyli rozpoczęcie być może nowego planu, nowej, nowego przedsięwzięcia, by osiągnąć tą stabilizację finansową, rodzinną, prawną, prawda? I tak samo działanie w tym kierunku i szybkość w tym działaniu, prawda? By zbudować po prostu coś stabilnego. Urzędy prawne, finansowe się pokazują i to jest właśnie energia działania i porzuceń, a to jest spełnienie marzeń w tym kierunku. Będziecie chcieli spełnić marzenia, tak? Ale tutaj coś jest ukryte. Lub wy robicie coś w tajemnicy przed kimś, drogie panny. Zobaczymy, na czym się musicie skupić. To też jest energia wagi. Z taką osobą też możecie mieć do czynienia. To jest karta sprawiedliwości, sprawy urzędowe, finansowe i prawne. Tak samo się tutaj jasno rysują. I sądowe, prawda? Teraz zobaczymy, na czym się musicie skupić w tym tygodniu. Król pucharów. Król pucharów, rak, ryby, skorpion. Czyli osoba spod znaku właśnie wodnistych być może wychodzi do Was z jakimiś uczuciami, ale to jest coś z przeznaczenia, tak? I to jest, kochankowie, wybór miłosny, drogie panny. Wybór miłosny i wybór drogi, tak? Jaką chcecie obrać. Być może jest osoba jakaś trzecia, karta arcykapłanki. Być może ta osoba zajmuje się równie dobrze ezoteryką, jak i kartami tarota, jak i ja tutaj, tak? Ale tutaj być może jest robione coś w tajemnicy dla budowy być może własnej stabilizacji finansowej, bo to jest strefa komfortu, budowanie strefy komfortu lub może ktoś waszym kosztem budować właśnie swoją strefę komfortu, żeby coś osiągnąć, żeby coś zyskać. Zwróćcie na to uwagę. Teraz zobaczymy, jakie pozytywy do Was przyjdą w tym tygodniu od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia. Jakie pozytywy?
Właśnie, kochankowie, wybór miłosny. Ale równie dobrze to może być i yy, wspaniała miłość, tak, wspaniałe uczucie, takie pozytywy, ale wy jesteście w jakiejś klatki, w jakiejś klatce mentalnej. Wy musicie przemyśleć te swoje działania, bo to jest cesarz. To jest być może partner, mąż lub osoba, która jest w jakimś związku i to jest królowa różdżek. Być może właśnie osoba, do której on żywi jakieś uczucia i to jest działanie w tym kierunku. I tu musicie jednak podjąć decyzję, czy na pewno wy chcecie się w to pakować, bo może być, że jesteście jako osoba trzecia w tym wszystkim, tak? I dlatego ten wybór, i tutaj widzę zranienie, przytłoczenie, straty, no, straty, tak, i problemy materialne tutaj się pokazują z tym związane. Cesarz to jest równie dobrze osoba, która kieruje się tak, no, egoizmem, tak, według jej zasad i to, żeby po prostu móc coś osiągnąć w życiu według własnego widzimisię. I tutaj jest, widzę, brak działania. O, to jeszcze dziecko się pokazuje, nowy początek, tak, ale to jest porzucenie tego. Tutaj sprawy związane z dziećmi lub nowy początek, lub dowiecie się o ciąży, a to jest porzucenie być może czegoś z przeszłości, bo tu dochodziło do manipulacji. Tak, energia seksualna się rysuje, manipulacje z tym związane i trzeba pod tym względem, być może jeśli posiadacie dziecko lub spodziewacie się dziecka, pomyśleć klarownie na tą całą sytuację, czy z taką osobą po prostu zbudujecie zdrową relację i związek, prawda? Drogie panny. I zobaczymy właśnie, jakie negatywy do Was przyjdą w tym tygodniu. Jakie negatywy przyjdą do Was w tym tygodniu? Na co musicie uważać? Być może. No właśnie, opresja. Wy już macie dosyć. To wszystko Was ta sytuacja już, już przytłacza, a to jest energia mocy. Pokazuje się karta lwa, tak, sukces materialny. Ktoś dąży y, po prostu do wygranej, bo tutaj jakieś y, po prostu oszustwa wychodzą na jaw, bo ktoś chce zbudować y, swoją stabilizację, tak, czyimś kosztem. Właśnie król mieczy y, to jest osoba, y, która pod względem prawnym, finansowym się kieruje i chce zwyciężyć, być może właśnie y, takimi też i sposobami. Tu rysuje się po prostu kogoś zwycięstwo, ale wy czegoś nie widzicie. To jest właśnie, to jest osoba w ciąży, to jest osoba spodziewająca się dziecka lub to jest wasza energia. I tu po prostu będzie porzucenie tego.
Porzucenie tego lub yy, wy porzucicie to wszystko, bo dowiecie się, że ktoś, z kim chcieliście zbudować stabilizację, ktoś, kto być może jest w związku, spodziewa się dziecka. Tak, i to wszystko teraz wyjdzie na jaw. Teraz zobaczymy, co musicie odpuścić, drogie panny. Ktoś waszym kosztem chciał zbudować stabilizację, a to okazuje się, że na boku spodziewa się potomka. Na to wyjdzie. Już od jakiegoś czasu u panienki się taka energia pokazuje i na styczeń, i na, z początkiem nowego roku, jak rozkład robiłam, że takie coś właśnie może zaistnieć właśnie u panienek. Dziecko. Królowa dysków. Przede wszystkim odpuścić tą y, toksyczną, bo to jest i książę dysków, to jest osoba nieodpowiedzialna. Nieodpowiedzialnie y, zajmuje się swoją strefą materialną, która y, po prostu szasta być może pieniędzmi na prawo i lewo, nierozważnie, tak, i energia toksyczna równa się rysuje, od tego się musicie odciąć, tak, bo ta osoba będzie według prawa chciała zbudować na was dzięki waszym, waszym postawom swoją stabilizację finansową, a to wy jesteście tą osobą, która dba o to wszystko, tak, no i właśnie, ziemska moc, musicie postawić jasno na siebie i nie dać się zatracić swoim kosztem w, tylko w przyjemności, tak, bo ta osoba po prostu jest rozchwiana emocjonalnie, jak tutaj widać, no, że nie jest stabilna uczuciowo i emocjonalnie i działa po prostu pochopnie, nierozważnie. I to są po prostu też i działania takie niepohamowane w tym kierunku. I to musicie odpuścić energię takiego człowieka ze swojego życia przede wszystkim. Teraz zobaczymy, jak u Was w finansach i w pracy pod tym względem, w tym tygodniu, jak się rysują. <clears throat> Zawód. Zawód, czyli po prostu zawód, tak, bo wy dbałyście o tą stabilizację finansową, tak, o swój własny materializm, a tutaj coś wychodzi na jaw, coś zostało ukryte i dochodzi do oszustwa, osoby trójkowe, tak, a wy po prostu coś związane z dziećmi chcieliście zbudować, a tu ktoś po prostu kosztem być może waszych dzieci wykorzystywał być może waszego, yy, wasze dziecko do zbudowania być może własnej stabilizacji finansowej, tak? No, że nic nie robił, co obiecywał, a tu po prostu wy musicie działać, bo tu doszło do zdrady i do oszustwa po prostu, tak. I tu y, będziecie musieli jasno postawić w karcie arcykapłana sprawy urzędowe, prawne, finansowe, tak? Bo to było zatracenie się w przyjemnościach, być może różnego rodzaju nacji seksualnych i za to y, właśnie ponosi, ponoszone były koszta.
I wy się o tym dowiadujecie po prostu. Teraz e, właśnie wynik tej całej sytuacji, drogie panny. Zmieszana przyjemność, czyli jasno pokazuje się energia taka, że osoby trójkowe, tak, niespełniony sukces, prawda, i wieża. I to wszystko runie, moje drogie panny, bo się dowiecie o zdradach, o przekrętach, o oszustwach, jakie miały miejsce i to wszystko po prostu teraz wyjdzie na jaw. Wszystko, moje drogie panny, wyjdzie na jaw. Jeszcze dla Was wezmę kartę rady. Czyli tego niedojrzałego człowieka oszustwa wyjdą na jaw, bo tutaj nawet i ryba się pokazuje jasno. Mhm. Czyli z taką osobą możecie mieć do czynienia. Widzicie, proszę, tutaj trzy puchary, cztery puchary, czyli to jest yy, zdrada, tak, przez osobę spod takiego znaku. I to wszystko runie. Prawda? Królowa Mieczy. Taka rada dla Was. Działać klarownie, z chłodem podchodzić i z rozwagą do tych działań i wtedy osiągniecie, osiągniecie to, czego, do czego dążycie i po prostu y, zyskacie y, to wszystko, o co będziecie pra- pragnąć, tak? No i bo to właśnie są energie z przeszłości, z nieodpowiedzialną osobą. Tu macie do, do, do czynienia z osobą, która po prostu działa nierozważnie, nierozważnie i tak samo niepohamowanie w czynach, nie, osoba nieodpowiedzialna i przez to w, sześć, w sześciu pucharach ona zatracała się waszym kosztem w przyjemnościach. I dlatego odcięcie się od takiej osoby, odcięcie się emocjonalne, z chłodem taką osobę potraktować i po prostu z daleka. Proszę, jeszcze król różek się pojawił, czyli to jest energia seksualna, być może nawet i to się pokazują nawet i seks za pieniądze, moje drogie panny. Dlatego tej energii po prostu pozbyć się jak najszybciej, żeby odzyskać tą stabilizację finansową i spokój w życiu, czego Wam życzę. Dziękuję i pozdrawiam Was i życzę udanego tygodnia. Hej.